Nazwiskiem?
Monika Jeżewska.
No właśnie, więc Moniko, przede wszystkim bardzo Ci gratuluję pierwszego miejsca w rankingu. Opowiedz w ogóle, jak to się stało, że znalazłaś się na samym szczycie listy.
E, nie wiem, jak to się stało tak naprawdę. Grałam we wszystkich trzech turniejach za sto pięćdziesiąt euro i w ostatnim e, wygrałam. A tak to pośrednie satelity jeszcze za pięćdziesiąt i za dwadzieścia euro.
A możesz zdradzić, od jak dawna grasz w pokera?
E, w sumie to ze trzy lata, ale ja nie gram w pokera profesjonalnie, dla zabawy.
Prywatnie jesteś dziewczyną e, Tomasza Horeckiego, który również całkiem nieźle sobie poczyna. Powiedz mi, czy zaczęłaś grać ze względu na niego, czy zupełnie niezależnie?
Tak naprawdę zaczęliśmy razem grać w pokera, jak Marcin za- zaczął grać w pokera, czyli brat Tomka, Marcin Horecki.
Tak, wszystkim świetnie znany góral, oczywiście, tak, dopowiadam. E, no i co? E, jak to jest mieć chłopaka pokerzystę? Jak to jest być dziewczyną pokerzystką?
Ciężko.
Dlaczego?
E, Bo to jest bardzo... Y, jest to gra, która wymaga poświęcania bardzo dużej ilości czasu.
Ale rozumiem, że skoro zajmujecie się tym oboje, to możecie się jakoś nawzajem wspierać, nie wiem, dyskutować na temat rozdań.
I jeszcze dyskutować na temat rozdań? <laughs> Nie. Znaczy ja się bardzo dużo uczę od Tomka, natomiast yy, i oczywiście poker jest cały czas w naszym życiu, ale yy, troszkę go za dużo.
A powiedz mi jeszcze na koniec, czy zdarza wam się grywać przeciwko sobie?
Tak, zawsze przegrywam.
No cóż, mam nadzieję, że tym razem karta się wreszcie odwróci i będę ci bardzo gorąco kibicować.
Bardzo dziękuję, też mam taką nadzieję.